Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie, jak w naszej firmie regenerowane są baterie do samochodów marki BMW 48V, marki LG, te, które są montowane w podszybiu. Zapraszam do subskrypcji kanału oraz dalszej części filmu. Omówmy sobie teraz proces naprawy takiego akumulatora. Pierwszy etap, jeśli przychodzi akumulator od klienta, podpinany jest do naszego systemu diagnostycznego i drukowany jest raport o stanie każdej z 20 cel. W kolejnym kroku podłączany jest akumulator do ładowarki, gdzie jest w pełni ładowany, następnie rozładowywany pod obciążeniem i ponownie ładowany. Dzięki takiemu procesowi możemy sprawdzić poprawność działania takiego akumulatora oraz wyliczyć jego pojemność. Jeśli wszystko jest poprawne, wraca znów do naszego oprogramowania, gdzie drukowany jest raport po ładowaniu o stanie 20 cel oraz naprawiane jest oprogramowanie w środku, czyli tak zwane odblokowanie akumulatora po głębokim rozładowaniu. Nasz interfejs w pełni emuluje całą pracę samochodu, dzięki czemu, jeżeli podłączymy się przez system diagnostyczny, czy to Launchem, czy Istą, w akumulatorze nie ma żadnego błędu. Oczywiście możemy również sprawdzić wszystkie parametry pracy takiego akumulatora, które dostępne są z poziomu diagnostyki. Mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć proces regeneracji tej baterii w naszej firmie. Pamiętajcie, na dzień dzisiejszy te baterie jeszcze są świeże, więc raczej same się nie psują. Przyczyna leży po stronie pojazdu. Najczęściej zepsuty jest alternator. Sprawdźcie zatem działanie systemu całego w samochodzie. Do tego macie kartę informacyjną, co możecie też posprawdzać, bo jest niekiedy parę kruczków, dlaczego ten system nie działa. Dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam.